Dzień dobry, dzień dobry. To jest na czacie. Tak. Z internetem problemy. Firaneczki ładne dzisiaj. O, dziwny ziom, cześć. Witaj, witaj. Dzisiaj w pierwszej klasie sobie siedzę. Taki komfort z wagonu dla dygnitarzy. Byłam w drugiej klasie, ale teraz przeszłam do pierwszej. Sześć siedzeń, jest fajnie. Internet słaby, więc może się zacinać. Jadę y, chyba sto dwadzieścia na godzinę. <laughs> Witam, witam. Tak, jedzie szybko, bardzo szybko. Co tam chcecie zobaczyć na żywo w pierwszej klasie? Gdzie jedziesz? Jadę do stolicy. Cześć Adam, Filip, cześć, hodowca, witajcie. Dzisiaj siedzę na trzech siedzeniach, no na sześciu. Ale wiecie, zaraz wam pokażę. Pusty dzisiaj wipowski wagon, jadę sama. A gorąco dzisiaj jest. A, wiem dlaczego. Bo ustawiałam sobie temperaturę tutaj i sobie ustawiłam chyba za ciepło. <laughs> Zamiast światło pomyliłam się i po ciemku. No jest gniazdeczko, Wi-Fi, nie Wi-Fi, tylko U S B, także luksusy.
tysiąc siedemset trzy Mario, witaj, witaj Andrzej. Mała frekwencja, y, Andrzejka. To jest pociąg, który y, na, fej, na fejsie, na fejsie y, wrzucam. Andreas, witaj, witaj. Tak, na chwilkę, bo wysiadam zaraz. Witam wszystkich, w tym szanowną Sylwię. Przepraszam pana, ale powtarzam, bo się zacięło, żartuję. Nie na pani. Bardzo fajnie się ciebie ogląda. Kacper, dzięki, pozdrawiam z Jeleniej Góry. Hejka, tysiąc dziewięćset sześć. A to gdzie pani jedzie do domku? Tak, zawsze jadę do domku, tylko czasem e, tak naokoło. Jor, Jo, Joras, cześć. Ja wolę e, przedziałowe, tak. Bilety do kontroli to przepraszam, Marcin, mogę tobie skontrolować, jak chcesz, wsiadaj, to ci skontroluję. <laughs> Czy Marcin możesz usunąć pan Dan C, bo jest jakiś e, agresywny. <laughs> Zablokuj pana Dan C, bo takie głupotki pisze, że <laughs> że nawet tego nie czytam, ale tak, da, pan jakiś tam Dan y, ma problem ze sobą. Po, co z tymi konduktorami po sześćdziesiątym roku życia bez znajomości języków? Oni znają. Oni się szkolili, znają i y, normalnie pracują, no bo przecież, o, dzięki Marcin. <laughs> Potrzeba mi tutaj moderatorów, y, bo takie się trafiają osoby. No coraz więcej oczywiście jest na kanale ludzi, więc y, gustów jest bardzo dużo i no wiadomo, tak. Jadę do Warszawy, do stolicy. Jest opóźnienie, jak będziecie wiedzieli, jaki pociąg ma dwadzieścia trzy minuty opóźnienia, to będziecie wiedzieli, <laughs> jakim pociągiem jadę, ale to dla V I P-ów, ja nie wysiadam na dworcu, <laughs> tylko wysiadam pod domem.
Yy, wiesz co, wolę wagonowe niż Pendolino. <laughs> Pendolino yy, właśnie mam na wtorek Pendolino, ale chyba będę musiała odwołać, przesunąć. Rodzinka w terenie, pozdrawiam. A konduktor musi mieć obowiązkowo zawsze czapkę. Yy, wiesz co? Nie wiem. O, Kuba, cześć, Jakub. Kto kocha pociągi i lubi jeździć? Łapka do góry, wszyscy, bo wszyscy przychodzicie pooglądać pociągi. Ja też lubię. I wchodzę też na kanały kolejowe. Krzysztof Duda, skąd ty wiesz takie rzeczy? Zawsze jak ja jadę, to tak się dzieje. Ja tylko, ja dziś tylko zachodnia Śródmieście pojechałem. O! Coś się dzieje. Ja tutaj kontroluję, o co tu chodzi. Oj, chyba muszę tutaj usiąść, bo nie dosięgam, za niska jestem. Nie, zepsute światło. No to niemożliwe. Dobra, tu usiądę tam. Bagaże nieważne. Nikt i tak mnie nie okradnie, bo tutaj nikogo nie ma. Wiecie, nie wiem, ale nie działa światło też tam, też miałam problem jakiś. Też nie. I co tam? Yy... Wagony przedziałowe są najlepsze oczywiście. Zobaczcie, że można siedzieć samemu, a nie będę siedzieć w tym. Dobra, pójdę tu, gdzie światło się pali. Dobra, w tym cieplutko. dwadzieścia sześć. Tutaj jest takie ładowanie, wszystko ładnie. O, Rafał, cześć. Flirty, darty wolisz? A ja, wiesz co, nie lubię tylko z jednego powodu, że światła nie można zgasić. Kocham pociągi, co widać na moim kanale. O, właśnie. Andrzej, też masz super filmy. Wszyscy zresztą macie super filmy. Tu większość też, no nie wszyscy pociągowi.
Ale no i nie tylko, bo Markowe alkohole, Mareczek, o Kuba filmy też kolejowe, Pola też, pasjonaci, szmery, bajery, no właśnie, znaczy co szmery, bajery, <laughs> bo ja siedzę sama. Daniel Griffin, o oczywiście, jutro wyjeżdżam z klasą. Aha, z klasą czy z klasą? Lubisz moje filmy, Rafał? Ile nie płaciłam nic za pierwszą klasę, bo ja kupiłam sobie bilet w drugiej klasie. Ale jak nie ma po prostu nikogo, to <laughs> można zajmować. Tylko nikt niech nie bierze ze mnie przykładu. Bo jak przyjdzie konduktor, to zapłacę sześćset k. Nie, poczekaj, sześćset to w Pendolino, <laughs> nie wiem ile kary. Nie wiem, pierwsza klasa kosztuje dwadzieścia złotych więcej w zasadzie od zwykłego biletu, to możecie sobie sprawdzić na stronie I C. Patryk Kawalec, dobry wieczór. Dziś na gapę, ale wiesz co, ja zawsze jeżdżę od centralnej do zachodniej, do domu sobie podjeżdżam w Pendolino, tam wiesz, lubię Pendolino, tylko podjeżdżać kawałeczek, nic więcej. Jakby co, do wagon restauracyjny też jest, wrzucę zaraz zdjęcia, bo tam właśnie zjadłam i wypiłam, więc fajnie było. Sylwia, chciałbym zrobić live, ale boję się, że nikt nie dołączy i co wtedy? Jak to nie dołączy? Przecież robiliśmy live'a i wszystko było ok, nie wiem. Zaraz będę się wyłączać, ale nie, jeszcze nie, bo dwadzieścia, dwudziesta druga dwadzieścia ma przyjechać, ale, ale raczej nie. Więc no tak na YouTubie, a ja na YouTubie to nie wiem, jak się łączony robi, właśnie, wiesz, nie wiem. Bo ja chciałam z komputera zrobić taki fajny, ten taki, co jest, wiesz, w O B S-ie, ale ja tego, ja to podłączyłam, prawie to wszystko już mi działało, i, ale coś było nie tak. Muszę podpytać, nie wiem, y, y, Marek z Markowe Alkohole, zna się, muszę się do niego odezwać i może mi jakoś pomoże. Miło widzieć. Jestem y, taka trochę zmęczona, y, Andrzej, wiesz, y, stresy i w ogóle, no.
Pikantny Węgier, to już mówiłam w tylu filmach, że kocham pociągi, bo jeżdżę tyle lat, wiesz, od małego jeżdżę. I ja zawsze pociągi, tylko wiesz co, nie zawsze pociągiem możesz podróżować po świecie, więc ja samoloty też bardzo lubię, bardzo, bardzo, tak samo jak pociągi. I jak była, nie było tego, co się dzieje teraz, że było swobodne podróżowanie, to ja wtedy no, samolotami jak najdalej chciałam polecieć, bo pociągiem wiadomo, nie pojedziesz tak szybko, tak? Na drugi koniec świata, do Meksyku, tak? No a teraz to, co się dzieje, no to zostaje tylko pociąg na razie. Ja nie chcę na razie, bo to, co się dzieje, tutaj ktoś pisał komentarz, że, że dla chcącego nic trudnego. Słuchaj, to jest dla chcącego trudne, dlatego że nie jestem jeszcze tak, może tak powiem, jestem ograniczona finansowo i dla chcącego <laughs> jest coś trudnego, tak? Jak ja bym miała kanały, na których kanałach, nie wiem, podróżnicy mogą się utrzymać z kanałów, to mnie dawno by już nie było i testy, i ceny, i w ogóle by mnie nie interesowały, ale niestety jest ograniczenie i niestety koszty wzrastają w tej sytuacji, co się teraz dzieje. Nie będę mówiła jakiej, bo my wiemy jakiej, tak? Nie chcę, bo później, nie wiem, mogą mi ograniczyć tam filmy, jak się wypowiada te różne słowa dotyczące tego, co się teraz dzieje na świecie. Ale jak ja bym miała kanał, tak jak mówiłam, nie wiem, większy, bo jest większa oglądalność i tak dalej, i te kanały się rozwijają i, i to jest możliwość, to ja już by mnie tu nie było. Tak, I C Śnieżka. Dominik, cześć. Dobry wieczór, Poke Trener, tylko na Białystok. O, <laughs> też czasami jeżdżę pociągami E N pięćdziesiąt siedem, kibelki, tak? <laughs> Nie, nie jedź na Giżycko, kiedyś byłam w okolicach Giżycka. Wpadnij do mnie na ostatni live, to zobaczysz, że można technicznie podłączyć live. No właśnie, ja też, Marek, wpadnę. Wiesz co, ja, jak ja obiecam, to ja robię. Moje słowa zawsze znaczą, wiesz, dużo i jak ja coś mówię, to ja robię. I ja nawet na chwilę to wiedziałam, że się włączę, ale cho- chociażby na chwilę nie chciałam y, po prostu komuś przeszkadzać, bo ja mogę sobie y, rozmawiać przy ludziach, mnie to nie stresuje w ogóle i może ktoś słuchać, no bo y, wiecie, że dzisiaj czekałam na peronie i była, y, była y, premiera mojego filmu i wiecie, że pan robił zdjęcia, naprawdę, może się ten pan włączy, ale naprawdę przysięgam chyba, że taka po prostu zbieg okoliczności i pan oglądał moją premierę A, albo to był zbieg okoliczności, naprawdę, ale tak, <laughs> że, że oglądał, bo skończyła się premiera i pan wyłączył telefon i zaczął robić dalej zdjęcia i po prostu mówię, y, czy to naprawdę oglądał pan akurat, ale może to być, bo to pasjonata robił zdjęcia na peronie lokomotywy S U czterdzieści dwa, którą jechałam, ta zielona, i wydaje mi się, że, że to mógł być po prostu osoba, która oglądała <laughs> i akurat. Czy byłaś? Nie, nie byłam zwiedzać Rzeszów, Rzeszów, nie byłam jeszcze. Słuchajcie, zaraz, bo nie nadrobiłam jeszcze live. Nie jeździłam Regio jeszcze. Ja Intercity jeżdżę. No, koleje dolnośląskie też jeżdżę. Dzisiaj nie jechałam kolejami, ale jeździ, ostatnio jechałam. Pogadamy o tym, gdzie jedziesz. Na live'ie? Możemy pogadać, oczywiście. Mam pytanie, jak jest z bezpieczeństwem w wagonach, czy drzwi wejściowe zamykane w nowych wagonach? Wiesz co, one są zabezpieczone i jak pociąg dojeżdża do stacji, one się odbezpieczają, bo teraz ich nie otworzysz. Zresztą chociaż wiesz co, nie wiem, bo były takie sytuacje, widziałam, że, że no, nawet konduktor otwierał w czasie jazdy, ale to te takie z tą klamką. Co zaś powiem jeszcze, Dominik, to już mówiłam. Dobrze, rozwijasz się coraz szybciej. Oj, y, y, cieszę się, ale no musiałabym mieć trochę lepsze filmy, wydaje mi się. Staram się robić, może coś lepszego y, zmontuję, może fajniejsze podróże, nie wiem. Zobaczymy. O, Daniel z Drezna, pozdrawiam. Rybnik, Wrocław, jechałeś Wrocław, Rybnik, Dominik, aha. E, czy byłaś zwiedzać Rzeszów, to już mówiłam, że nie. A, właśnie. E, ktoś tam napisał, czy ty będziesz w Katowicach, czy ty będziesz w Krakowie, czy ty będziesz w Poznaniu, czy tam będziesz gdzieś tam. I tak sobie pomyślałam, no ja nie umawiam się, ja nawet tutaj na, dzisiaj komentarze kręciłam, ale nie w pierwszej klasie, tylko w drugiej. Jakieś cztery czy pięć godzin temu, bo jadę tym pociągiem już sześć godzin chyba. Z przesiadką mi się w sumie nie chciało Jechać pod semafor, bo już nakręcałam ten film dla Was, a mówiłam, że pojadę, ale musiałam wyskoczyć do sklepu, <laughs> więc w międzyczasie wyskoczyłam do sklepu, a pod semafor już nie jechałam. To sprzęganie sobie zobaczcie na poprzednim filmie. I mówiłam właśnie na tym filmie, bo komentarze jutro postaram się wrzucić, że możecie, jeżeli będzie naprawdę dużo osób, to możemy się na przykład umówić, nie wiem, we Wrocławiu, w Krakowie, nie wiem, w Poznaniu, gdzieś tam, nie? W Poznaniu najfajniej bym chciała, może jako pierwsze miasto. Byłam raz i tak za specjalnie Poznania tak, no nie znam za bardzo, tak jak Wrocław, że ja z zamknię- <laughs> zamkniętymi oczami i Warszawę, tak? Ale na przykład i jakbyście mogli w komentarzach napisać, nie wiem, kto z Krakowa by chciał, kto, <laughs> kto z Poznania i w ogóle jakby dużo chętnych było i naprawdę to ja bym mogła przyjechać, ale osobiście się z nikim nie spotykam sam na sam, bo dużo takich jest pytań, ale nie, nie, tylko jeżeli chcecie, to możemy się gdzieś publicznie spotkać, nie wiem, w McDonaldzie, w jakiejś kawiarni, mogę przyjechać, nie ma problemu. Jak tam miałem i dużo pieniędzy straciłem. Gdzie straciłeś? Widzę, że uwielbiasz ten pociąg. Tak, lubię ten pociąg, tak, Kacper. Bo jest w zasadzie najfajniejsza linia Wrocław. W góry stołowe. Lubisz niespodzianki, Andrzej. A dobrze mnie słychać? Bo ja dzisiaj z telefonu, o jaka frekwencja, prawie pięćdziesiąt osób. <laughs> Jestem pod wrażeniem. Pierwszy raz chyba czterdzieści dziewięć osób na moim live'ie. Pierwszy raz w, w historii. Łomża, okolice, pozdrawiam. A, Wodzisław, to wpiszcie w komentarzach, jakby ktoś z Was chciał, wpiszcie miasta i na przykład na jakąś sobotę byśmy się mogli umówić. Taborowiec, witam. I jak na przykład, nie wiem, będzie z pięć miast, czy ileś tam, nie? To yy, wybierzemy, czy coś. Tam, gdzie będzie najwięcej osób może. No, taka jest prawda, że o, pięćdziesiąt osób, super, dzięki. Yy, taka jest prawda, że yy, ja mam kanał trzy lata chyba, albo tak od dwóch lat zaczął, powiedzmy mi, no, kiedy miałam tysiąc subskrypcji, no to dwa lata temu. I gdyby mój kanał był taki naprawdę najlepszy, to, no to nie musiałabym wrzucać tyle filmów, bo na niektórych kanałach wystarczy jeden film i kanał nawet sto tysięcy osiąga, tak? Więc no ja wiem, że, że wiadomo, są lepsze kanały, ale każdy sobie jakoś tam powolutku Stara się, robi, podróżuje. Ja nie mam parcia jakiegoś, będzie to będzie, nie to nie. Też nie, nie aż nigdy na to nie przywiązywałam uwagi, bo do tej pory nic z tego nie miałam. Ktoś tam mówi, że jakieś pieniądze ludzie płacą, nic nie wiem o tym. Chyba że jakieś nowe zasady, że jak wchodzisz na mój kanał, to ci <laughs> konto obciążają w banku, tego nie wiem. Ale ja nie wiem nic o żadnych, nie wiem, że ktoś musi mi coś płacić, nic o tym nie wiem, ja żadnych pieniędzy nie dostaję. Byłam w Rybniku, ale w Wodzisławiu nie. Wiesz co, być może, może mały zasięg mam, wiesz, może mały, o pięćdziesiąt trzy osoby <laughs> na live, jak fajnie. Może mały zasięg jest i dlatego może jest mniej wyświetleń, może będzie większy zasięg, będzie więcej wyświetleń, nie wiem, ale cieszę się naprawdę, bo to jest dla mnie bardzo dużo, że jestem pod wrażeniem. O, Kraków, wpisujcie, ale w komentarzach, nie na czacie, bo ten czat nieraz znika, nieraz go nie ma, na drugi dzień jest. W komentarzach, nie wiem, wpiszcie e, po prostu miejscowości, podliczę to, nie wiem, ja bym chętnie przyjechała. Kawka jakaś czy coś, tylko że no każdy by sobie musiał tą kawę chyba kupić, chociaż nie trzeba tam, jakbyśmy się spotkali, to nie trzeba tam nie wiadomo y, co kupować, posiedzieć czy coś pogadać. pięćdziesiąt cztery osoby, ale jest naprawdę dużo osób. Dobrze słychać? O, to mam dobry internet, jestem pod Warszawą. A która jest godzina? Y, y, będę gdzieś dwudziesta druga czterdzieści. Pozdrawiam ze Skierniewic. Kuba, no chyba, że ze mną, ale ja... A. Normalnie bym zapłacił cztery pięćdziesiąt, pan mi jeszcze doliczył siedem pięćdziesiąt, ale o czym mówisz? W Poznaniu byłam tylko raz, przejeżdżałam bardzo dużo razy, pięćdziesiąt razy, ale byłam tylko tak naprawdę raz kilka godzin, pięćdziesiąt pięć osób, super, dzięki. Leszno też przejeżdżałam, w Białymstoku nie byłam. Na swoim kanale, ja na swoim mam już tyle kroków najtrudniejszych i najtrudniejsze to było takie, myślę, łamanie się do mówienia i ja wrzucałam filmy bez mówienia na początku i kiedyś oglądałam taki film, Jeżeli, y, jeżeli nie czujesz tego, to nie zostaniesz youtuberem czy coś. I tak sobie myślę, dobra, ja i tak podróżuję, to będę nagrywać, nie? I tak i coraz bardziej, coraz bardziej. Kamil Kolbus, jak kupowałeś bilety lotnicze z Wrocławia do Warszawy lotu, sugerowałeś się ceną? Tak, tak, ja tylko ceną się zawsze sugeruję, bo nie płacę dużo, więc y, wiem, jakie są ceny i nie płacę za dużo za bilety, bo jak ja bym raz na rok leciała, to może by mi tak nie zależało na cenie, ale jak częściej, no to tak, algorytm YouTube'a, która promuje tylko dużych YouTuberów, oczywiście, wiesz, my mamy małe jakby takie, mm, no mało jesteśmy rozpowszechniani na YouTubie, myślę. Fanka M, cześć, telewizja. Termos z herbatą, tak? A ja nie piję herbaty, bardzo rzadko, nie lubię. W tych wagonach to trzeba zajmować wskazane miejsca, czy można siedzieć gdzie wolne, wiesz co? Yy, trzeba zajmować tam, gdzie wskazane, ale ja nigdy tego nie robię, <laughs> ale to ja. Sylwia w komentarzu napisze, skąd jestem, Jan bez ziemi. Dobrze. <laughs> dwudziesta druga dwadzieścia pięć. Oj, to jeszcze czasu, a czasu. Byłaś w Wałbrzychu? Byłam w Wałbrzychu y, w październiku, w listopadzie kilka razy. Witaj, Sylwunia. O, Zdzisław, witaj, miło Ciebie widzieć. Znowu piękny film. Może odwiedzę? Tak, tak, może tak. Michał P., dzięki. Dawid, dobry wieczór, Sylwio, cześć Dawid. Bartek, Recykling, witam wszystkich. Agnieszka, Mateusz Kupś, taki pusty pociąg, tak, tak. A to już mi się, nie wiem, czy to od nowa. O, Lion, Lion, czy jak to? Dobry wieczór, dziś zasubskrybowałem twój kanał, o dzięki. Pani jest najlepszą youtuberką na YouTubie, tak? Naprawdę. Ale miło, nie, naprawdę. A ja tylko tak normalnie, tylko zwykle nagrywam, a tutaj tak nagrywam, tak naprawdę wiecie, że ja nigdy nie powtarzam, jak, nie wiem, może youtuberzy tak widziałam na niektórych kanałach mają to samo. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym ja dwa razy mówiła coś do filmu, powtarzała, tylko zawsze albo tak jak na, na żywo, tak? O, widzę, że już jestem blisko.
A, i zawsze jak nagrywam film, to po prostu tnę go tylko dlatego, żeby on, bo ja nieraz długo mówię, zastanawiam się, no to no nieraz go utnę, żeby, żeby czasu nie marnować waszego. No dobra, to utnę, bo może coś tam patrzę długo, coś tam, nie mam okularów, to się muszę przyjrzeć <laughs> dłużej. Często tak podróżujesz? Nie często. E, nie często. Rogal, witaj, witaj. Dobry wieczór, czy była Pani w Sochaczewie? Przejeżdżałam, tylko nie byłam. Kiedyś byłaś w Rybniku dwadzieścia pięć lat temu, albo trzydzieści. Z Bytomia można dojechać do Katowic. W Katowicach chyba będę we wtorek, ale nie jestem pewna. Do Bukaresztu. Byłam w Bukareszcie, nawet filmy zapraszam z Bukaresztu, ale te filmy to powiem szczerze, że są takie pierwsze moje mówione chyba, więc są takie, e, mogą być, no. <laughs> Znaczy ogólnie fajne, bo fajna, fajne miejsca zwiedzałam w ogóle, ale tak, no, fajniejsze filmy są moim zdaniem z Gruzji, z, z, z Francji. Ela, pozdrawiam, Paweł Jędrasiak, sama, sama podróżuje, tak. El Fruto, siemaneczko, Krzysztof, witam, życzę miłej podróży. A, bo ja różnymi trasami jeżdżę, no tak, Karkonosze jeździ inaczej. I Warszawa Gdańska? A, to on jedzie przez Gdańską. Kurczę. Proszę. Czy on jedzie przez zachodnią?
Nie.
Jedzie przez zachodnią? Nie? Cicho, wysiadam. Pa, muszę kończyć.
Nie wysiadaj.
Nie wsiadaj.
Wysiądziesz na wschodnim.
Muszę kończyć.
Wsiądziesz na wschodnim.
Amore.